Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Łukasz Młynarczyk pisze tak. Ponieważ prawie wszyscy poruszeni są sytuacją na Ukrainie, a nie mam szeroko pojętego rozeznania geopolitycznego, chciałbym poznać Pana zdanie. Jak Pan uważa, w jakim celu Putin najechał na Ukrainę i co mu da ewentualne zwycięstwo? Co takiego zyska, że postawił wszystko na jedną kartę? Przecież koszty społeczne i gospodarcze będą dla Rosji katastrofą, a Ukraina będzie krajem w ruinie. Przecież to biedny i zacofany kraj zaścianek Europy, a teza o odbudowie Imperium Sowieckiego wydaje się mokrym snem wariata. No, niekoniecznie, wie pan. Różne są i mokre sny wariatów, i suche, ale nie o to chodzi w tej chwili, żebyśmy tu dokonywali egzegezy snów wariata. Otóż odpowiadając na pytanie, no Putin sam powiedział, w jakim celu to zrobił. Mianowicie powiedział, że celem tych działań wojennych, jakie Rosja rozpoczęła na Ukrainie, jest demilitaryzacja Ukrainy i denazyfikacja Ukrainy. Co to znaczy demilitaryzacja? Ano wybicie Ukrainie z głowy jakiegokolwiek członkostwa w NATO. Ta denazyfikacja oznaczała pseudonim takiej białorutynizacji Ukrainy, że no, Rosjanie osadzą w Kijowie taki rząd, który no, <laughs> będzie akceptował status bliskiej zagranicy. Status bliskiej zagranicy wygląda mniej więcej tak, że no jak już koniecznie chcecie być odrębnym państwem, to sobie bądźcie, ale macie nas słuchać. No i to jest pseudonim tej denazyfikacji. Kilka dni temu przedstawiciel Rosji przedstawił warunki zaprzestania działań wojennych na Ukrainie. I tam oprócz uznania przynależności Cypru, no, co ja mówię Cypru, Krymu do Rosji i uznania niepodległości Republik Ługańskiej i Donieckiej, jest właśnie ten cel w postaci demilitaryzacji, żeby Ukraina wpisała do konstytucji zasadę neutralności swego państwa. To znaczy, że jak państwo jest neutralne, to nie może należeć do żadnych paktów polityczno-wojskowych. No i proszę Państwa, to pokazuje, że Rosja chyba już porzuciła nadzieję na denazyfikację Ukrainy.
bo już ten postulat się nie pojawił, a tylko na demilitaryzację. Co to znaczy? Ano to, że Rosja chce przywrócić stan z 20 listopada 2010 roku, to znaczy porządek lizboński. Przypomnę, że ten porządek został ustanowiony na dwudniowym szczycie NATO w Lizbonie. Tam zapadła decyzja o strategicznym partnerstwie NATO-Rosja. To strategiczne partnerstwo zostało właśnie proklamowane 20 listopada 2010 roku. Najtwardszym jądrem tego strategicznego partnerstwa NATO-Rosja było strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, a kamieniem węgielnym strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego był podział Europy na strefę wpływów rosyjskich, strefę wpływów niemieckich, prawie dokładnie wzdłuż linii Ribbentrop-Mołotow. I demilitaryzacja Ukrainy oznacza mniej więcej tylko tyle, żeby Ukraina ponownie znalazła się w strefie wpływów rosyjskich. No nie trudno to zrozumieć, także nie ma w tym nic wariackiego. Rosja rzeczywiście czuła się słusznie czy niesłusznie, to jest osobna sprawa, ale najwyraźniej czuła się zaniepokojona tymi, że tak powiem, umizgami Ukrainy do NATO. No i w związku z tym, żeby nie pozwolić dojrzeć takiemu niebezpieczeństwu, no to wykonała to uderzenie. Ale widzimy, że w tej chwili już przynajmniej jeśli analizujemy te warunki rosyjskie, jakie zostały kilka dni temu ogłoszone, no to widzimy, że już tak daleko idących postulatów Rosja, znaczy nie liczy na to, że te wszystkie tak daleko idące postulaty się zrealizują. Pan Andrea Doria. Szanowny panie Stanisławie, w swoich wystąpieniach podkreśla pan często ogromną wartość faktu posiadania państwa. A to dlatego, że zawsze istnieje szansa jego naprawienia, ale wiąże się z tym ryzyko, że tej naprawy nie doczekamy. Jestem rok młodszy od pana i szczerze mówiąc straciłem nadzieję. Wydaje mi się, że najwyższą wartością jest jednak wolność i możliwość wyboru, czy wolę czekać na naprawę państwa, w którym żyję, czy wybrać sobie inne. Naród, kultura, to wszystko noszę w sercu. Państwo mogę co najwyżej mieć w dużym poważaniu. No, proszę pana, to, że czy ktoś doczeka takiej naprawy, czy nie doczeka, to jest kwestia z punktu widzenia państwa właściwie nie tylko mało istotna, w ogóle nieistotna, dlatego że no, dłużej klasztora niż przeora.
Obywatele państwa umierają, inni się rodzą, państwo trwa. I to jest ważne. Jeśli pan powiada, że wolność jest najwyższą wartością, no, ale to właśnie państwo po to jest, żeby nam tę wolność gwarantowało. Tak jak to ujął pięknie kanclerz Jan Zamoyski już w dawnych czasach, kiedy Polska była mocarstwem. Powiedział, po co mamy Rzeczpospolitą? Po to, żebyśmy wolności naszych zażywali. Z tego wypływa wniosek nie taki, żeby się przenosić do jakiegoś innego państwa, bo wie pan, bycie emigrantem w innym państwie to jest status bardzo niepewny. A poza tym, no na przykład we Francji to nawet jakby pan znał język francuski, a przecież zewnętrznie niczym pan się od Francuzów by nie różnił, to jednak jest tam pan uważany za meteka. To jest taki no, człowiek, ale taki trochę mniej wartościowy. Więc i to nie wiem, jak jest w innych państwach, ale myślę, że jest podobnie, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. Więc myślę, że nie byłby pan na dłuższą metę zadowolony. Ja kiedyś tak się zastanawiałem, o czym zresztą mówiłem wielokrotnie, czy by nie zostać we Francji i pewnego dnia, będąc właśnie tam, doszedłem do wniosku, że nie zostanę na pewno, bo mnie Francja nic nie obchodzi. No i wróciłem do Polski, zaraz zostałem aresztowany, poczułem, że żyję i tak dalej. Więc państwo mamy po to, żebyśmy byli wolni. Czasami państwo jest opresyjne, ale właśnie no na tym to polega, żeby je naprawiać i żeby państwo nie było opresyjne wobec własnych obywateli, tylko żeby było gwarantem ich wolności. Pan Paweł Bronowski. O, kto musiałby zostać prezydentem Rosji po obaleniu śmierci Putina, czy śmierci Putina, żeby się mogli czuć się w miarę bezpiecznie? Kasparow, Nawalny. Jakie w ogóle opcje widzi pan na przyszłość Rosji bez Putina? No, myślę, że ogłaszanie tutaj obalenia czy śmierci Putina jest trochę przedwczesne, to po pierwsze. Ale jeśli już miałbym odpowiedzieć na takie pytanie, to z punktu widzenia Polski, nie z punktu widzenia Rosji, tylko z punktu widzenia Polski, najlepszym prezydentem byłby ktoś w rodzaju Borysa Jelcyna. A więc taki prezydent rosyjski, który od rana do wieczora jest w stanie nietrzeźwym, no i w związku z tym nie bardzo wie, na jakim świecie żyje, co stwarzałoby dla Polski pewien margines bezpieczeństwa. No ale myślę, że proszę pana, nawet gdyby Putinowi coś się stało, gdyby Putin się przeziębił, co oczywiście jest możliwe, To nie można zapominać, że Rosją, ostatnie słowo w Rosji ma bezpieka. No i jakiegoś tam bezpieczniaka by wysunęli. Być może nawet ten Nawalny zostałby prezydentem, ale tam pod specjalnym nadzorem bezpieki pozostawał. Więc to Rosja jest państwem charakteryzującym się tym, że centralizuje całą władzę państwową w jednym punkcie. Tak było już od czasów Piotra Wielkiego i tak jest do dnia dzisiejszego. Dlatego w Rosji demokracja to <laughs> Rosjanie sami tam specjalnie demokracji nie pożądają, bo inną mają tradycję polityczną. Pan Marcin Marcin. Nasz najlepszy panie Stanisławie, czy mógłby się pan wypowiedzieć w pewnej kwestii związanej z obecną barbarzyńską agresją Rosji? Prezydent Ukrainy postanowił wykorzystać swoje korzenie żydowskie i wstrząsnąć sumieniem Izraela, prosząc o pomoc. Tymczasem władze Izraela wyraziły jedynie oburzenie bombardowaniem Babiego Jaru jako miejsca kaźni Żydów. Co więcej, czytałem, że otworzyli się na uchodźców z Ukrainy, lecz tylko tych wykazujących pochodzenie żydowskie. Można odnieść wrażenie, że absolutnie nie interesuje ich los zwykłych ludzi niezwiązanych z szeroko rozumianą diasporą. A ponieważ zna się pan na Żydach, chciałbym poznać pana opinię. Czym można wytłumaczyć takie instrumentalne podejście Żydów do tej sprawy? Jestem przekonany, że gdyby Polska wpuszczała tylko Ukraińców z polskimi korzeniami, byłoby wielkie oburzenie, że jesteśmy nacjonalistami. No, muszę powiedzieć, że tu pańska opinia, jakobym znał się specjalnie na Żydach, to jest trochę przesadzona. Ja nie jestem ekspertem od spraw żydowskich. Żydami się interesuję o tyle, o ile oni zresztą w specyficzny sposób interesują się Polską. Gdyby tak nie było, to bym się w ogóle Żydami nie interesował. Ale odpowiadając na pańskie pytanie, powiem tak, Żydzi się nie boją żadnego oskarżenia o nacjonalizm, dlatego że Izrael jest państwem nacjonalistycznym. Dominującą ideologią w Izraelu jest przecież syjonizm. Jest przecież syjonizm. A co to jest syjonizm? To jest nacjonalizm żydowski, którego fundamenty położył w XIX wieku Herzl, Theodor Herzl, w takiej broszurze Der Judenstaat, czyli państwo żydowskie. I tam są zapisane te zasady syjonizmu, czyli nacjonalizmu żydowskiego. Muszę powiedzieć tak, że nacjonalizm żydowski też ewoluuje. O ile w przypadku tej pierwotnej wersji było tak, Herzl na przykład wychodził z założenia, że Żydzi są takim samym narodem jak każdy inny, w związku z tym z tego wyprowadzał ich prawo do posiadania własnego państwa, to obecnie nacjonalizm żydowski, czyli sionizm, wychodzi z trochę innego założenia, że Żydzi nie są takim samym narodem jak każdy inny, tylko narodem specjalnym. W związku z tym z tego wyprowadzają już nie tylko prawo do posiadania własnego państwa, bo już je mają, tylko prawo do instrumentalnego traktowania innych narodów. No to jest bardzo bliskie szowinizmowi. Zresztą to nawet jest wpisane do systemu prawnego izraelskiego. Kneset podjął, no, chyba dwa lata wcześniej taką ustawę, ustanowił, że Izrael jest państwem żydowskim. Co to znaczy, że jest państwem żydowskim? No właśnie, to jest formuła państwa nacjonalistyczna. Więc Izrael nic dziwnego, że się żadnych oskarżeń o nacjonalizm nie boi, tym bardziej, że to środowiska żydowskie w dużym stopniu kształtują opinię międzynarodową. To <laughs> też kształtują ją w taki sposób, żeby była ona korzystna dla ich interesów. Pan Radosław Halubowicz. Panie Stanisławie, jak pan ocenia prospekt wstąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej? Czy nie będzie ona zagrożeniem dla Polski? Czy nie powinniśmy załatwiać swoich spraw z Ukrainą, zanim będziemy ich wlec do Europy? Bandera, cmentarz Orląt i tak dalej. Te sprawy trzeba w końcu załatwić. Oni będą mieli więcej europosłów i po ewentualnym odwróceniu sojuszy mogą być do nas w opozycji. O silną armię europejską pana nie pytam, bo tych bredni Mateusza nie da się słuchać już. Pozdrawiam serdecznie. No, gdyby Ukraina tę wojnę wygrała, gdyby nie została, gdyby nie przyjęła na przykład tego rosyjskiego warunku wpisania do konstytucji zasady neutralności, no to rzeczywiście jako członek Unii Europejskiej miałaby więcej do powiedzenia tam niż Polska.
Co więcej, wydaje się, że jest bardzo prawdopodobne, że nastąpiłoby coś w rodzaju takiego serdecznego porozumienia niemiecko-ukraińskiego, którego celem byłoby dyscyplinowanie Polski, żeby już nie podskakiwała, podobnie jak dyscyplinowanie Węgier. Na razie ta deklaracja, ta rezolucja Parlamentu Europejskiego, żeby nadać Ukrainie status państwa kandydującego, no nie wiem, gdyby Amerykanie na przykład Washington Post podał taką publikację, przedstawił, że Amerykanie najwyraźniej rozważają, że gdyby na Ukrainie coś poszło jednak nie tak, mimo tych triumfalnych fanfar, no to trzeba by stworzyć taki emigracyjny rząd ukraiński na uchodźstwie. No i pytanie, gdzie? Czy w Brukseli, gdzie Niemcy by miały na ten rząd większy wpływ, czy w Warszawie, gdzie mogłyby mieć mniejszy. No ale to jest pieśń przyszłości. W każdym razie ewentualne członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej mogłoby się dla nas wiązać z pewnymi kłopotami. I tu nie chodzi tylko o takie rzeczy jak tam cmentarz Orląt czy Bandera, bo banderyzm jest taką jedyną autentyczną ideologią polityczną na Ukrainie, nie tylko zresztą na Ukrainie, ale i w całej diasporze ukraińskiej, o czym nie powinniśmy zapominać. Edward S. Mistrzu Stanisławie, mam jedno pytanie. Czy interesował się pan kiedyś historią służb specjalnych w odniesieniu bardziej globalnym? Chodzi mi o takie kwestie jak to, kto zapoczątkował taką formę działalności, jak to się rozwijało i tak dalej. Przekładając na nasze podwórko, kto był pierwszym prastarym kiejkutem? Zdrówka i miliona widzów, czytelników życzę. Dziękuję bardzo za te życzenia. No, proszę pana, nie wiem, kto zapoczątkował taką formę działalności. Jest ona chyba bardzo stara, tak stara jak istnienie państw. Znajdujemy taką formę działalności już w stopniu bardzo rozwiniętym w księdze biblijnej, księdze Estery. Ta księga Estery to jest kryminał po prostu, powieść sensacyjna. Otóż tam jest taki król Ahaswerus, który no tak jest chyba chwiejny, jeśli chodzi o charakter. No i tam z jednej strony jest taki jego wezyr Haman, który judzi na Żydów, ale z drugiej strony jest Mardocheusz, który kilkakrotnie, czy przynajmniej dwukrotnie ostrzegł tego króla całego o zamachu na jego życie, więc a ten Mardocheusz to tam siedział i tak tam obserwował wszystko, co się dzieje. No a Estera była kochanką króla i poprzez tę Esterę, o czym nikt nie wiedział, Mardocheusz miał do królewskiego ucha dostęp. No jest to historia szpiegowska jak najbardziej, także warto, jak się ktoś interesuje tajnymi służbami, no to już wtedy występuje to w postaci dojrzałej. Także bardzo trudno jest uchwycić ten moment, kiedy coś takiego się narodziło. No a nasze podwórko, kto był pierwszym prastarym Kiejkutem? Och, mój Boże, no nie wiem, aż tak, jak mówię, ja się specjalnie tym nie interesowałem. Zresztą o ile wiem, to nie natrafiłem na jakąś taką monografię starych Kiejkutów w odniesieniu globalnym, także no, nie bardzo mogę zaspokoić tutaj pańskiej ciekawości w tym zakresie. Pan Kamil Wasyluk. Panie Stanisławie, w związku z podgrzewaniem nastrojów w TV reżimowej mam podejrzenie, że nasi sojusznicy mogą próbować nas wepchnąć w konflikt z Rosją za jakiś czas. Czy widzi pan jakieś ryzyko, że zostaniemy wystawieni, przehandlowani w imię cudzych interesów? Pozdrawiam. No widzę. Widzę. Pojawiają się takie pomysły, zresztą w Stanach Zjednoczonych właśnie grupa takich wpływowych jak i osobistości, nie wiem jak, bo nie wiem kto to jest, ale w każdym razie wpływowe są, przedstawiła prezydentowi Bidenowi takie no, dosyć natarczywe żądanie zamknięcia przestrzeni powietrznej nad Ukrainą. No, to by oznaczało wciągnięcie całego Sojuszu Północnoatlantyckiego, a więc i Polski, w konflikt ukraińsko-rosyjski. Drugim takim pomysłem, na szczęście jakoś chyba się rozejdzie po kościach, to był pomysł i tutaj podpuszczały nas Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, żeby Polska przekazała Ukrainie swoje samoloty MiG-29. No to też by było, że tak powiem, wepchnięcie tym razem już tylko Polski w sytuację konfliktową, włączenie Polski w ten konflikt ukraińsko-rosyjski. Na szczęście chyba do tego nie dojdzie, dlatego że polskie władze Sprytnie, że tak powiem, odbiły piłeczkę tak ku zakłopotaniu Amerykanów, którzy już tam Departament Stanu nam pozwolił na przekazanie <laughs> tych samolotów. Słyszycie Państwo? Pozwolił nam. No i jeszcze, ale zaznaczył, że to nasza suwerenna decyzja. Dlaczego tak zaznaczył? Nie dlatego, żeby uznawał tutaj prawo Polski do suwerennych decyzji, bo w przypadku Lex TVN czy w przypadku nowelizacji ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej o żadnych suwerennych decyzjach Polski nie mogło być mowy. Natomiast tutaj chodziło o to, żeby w razie czego to nie Stany Zjednoczone nic tu nie decydowały, tylko Polska podjęła suwerenną decyzję. Więc oczywiście, że zawsze się trzeba liczyć z tym, że nasi sojusznicy będą próbować prowadzić wojnę cudzymi rękami. Chodzi o to, żeby to nie były nasze ręce. I pani Ewa Robak. Drogi panie Stanisławie, jakie konsekwencje może ponieść Polska za bycie liderem w pomocy nie tylko humanitarnej dla Ukrainy? No, na razie pierwszym takim zadaniem naszych władz to powinno być uniknięcie, przeciwdziałanie wciąganiu Polski do tego konfliktu, a władze ukraińskie no, coraz natarczywiej nalegają na to, by ten konflikt został umiędzynarodowiony, między innymi poprzez zamknięcie przestrzeni powietrznej nad Ukrainą. Więc mam nadzieję, że tutaj żadnego nieszczęścia nie będzie. Mam nadzieję. Natomiast jeśli chodzi o tą pomoc humanitarną, tutaj jeden jegomość nawet tak nas skomplementował, że Polska jest supermocarstwem humanitarnym, no to się odbije nam czkawką. Już zresztą zaczyna się odbijać, a będzie się odbijało jeszcze bardziej, dlatego że Sejm właśnie pracuje nad ustawą, specustawą o uchodźcach, która zakłada przyznanie im pełni praw socjalnych. Z czego to będzie finansowane? Zresztą muszę powiedzieć tak, że nawet w środowiskach ukraińskich, to znaczy tych Ukraińców, którzy tu przyjechali wcześniej do Polski i znaleźli sobie pracę, tam zarabiają i tak dalej, no to jak oni widzą, że ci uchodźcy dostaną wszystko za darmo i mieszkania socjalne i tam socjal i tak dalej, i pracę im ktoś, państwo będzie załatwiało, no to kręcą na to nosem. Skoro nawet wśród samych Ukraińców pojawiają się na tym tle takie już antagonizmy, to cóż dopiero mówić o antagonizmach, jakie się mogą pojawić za kilka lat, między obywatelami polskimi a Ukraińcami. Proszę Państwa, jeszcze trzeba dodać do tego, że gdyby na Ukrainie coś poszło nie tak, no to ci mężczyźni, którzy tam teraz zostali zmobilizowani do wojska w ramach powszechnej mobilizacji, no w ramach łączenia rodzin przybędą do Polski. Także możemy mieć naprawdę bardzo poważny problem. I tym ostrzeżeniem, tą przestrogą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do kolejnego cykielu.